Ano witam serdecznie na planecie Ziemia, tej samej co zawsze, choć chwilami wydaje się, że część jej mieszkańców nadaje już tylko z orbity. A dziś tematem dnia jest nikt kto inny jak Ufoludek, ten sam, który w przerwach między eliminatorami a odpowiadaniem na zarzuty o niepłaceniu alimentów zdołał jeszcze wcisnąć się na okładki gazet, oczywiście zaraz obok Daltona i całej reszty tych lombardowych tuzów, którzy z braku lepszych zajęć zaczęli robić karierę jako celebryci w kategorii patopromocja. No i co u Daltona? Po zwycięstwie z Jówko, który świętował, jakby co najmniej wygrał życie, chłop postanowił polecieć na wakacje, ale nie nad Bałtyk, nie do Władka, tylko uwaga, dookoła wszechświata. Taki miał lot w bani po tej wygranej. Tańce zwycięstwa? Było ich tyle, że nawet Sequento się poruszył, a wszyscy wiemy, że Sequento tańczy tylko wtedy, kiedy mu się nogi same ruszają, czyli prawie nigdy. Tym razem chyba coś go ukuło. Może duma, może komar. Trudno powiedzieć, ale faktem jest, że coś zatańczył na Dalton, na Dalton, na Dalton. On miał pełne prawo się bawić. Z Jówko nie było łatwo. Chłop przetrwał dwie rundy, co i tak dla wielu było zaskoczeniem. Ja mu dawałem 20 sekund i to optymistycznie. Dalton dzisiaj to już nie jest ten sam Dalton, to już człowiek sukcesu, przynajmniej według siebie. Gość, co szedł na salony, może i w trzewikach z Pepco, ale pewnym krokiem. No i nie zamierza wracać do Drezdenka, bo jak sam mówi, w Warszawie jest klimat możliwości, prestiż, no i influencerki. Problem w tym, że jak słusznie zauważyła padawanka z kanału TV Reklama, życie w stolicy to nie jest zabawa dla kasztanów, a Dalton, jakkolwiek by nie próbował udawać kogoś więcej, to jednak klasyczny gołodupiec. Taki, co jak mu coś wpadnie do kieszeni, to jeszcze tego samego dnia zgubi to między stacją Orlem a Żabką. Połowę wyda na fajki, drugą połowę na żarcie i jeszcze coś zostanie do przewalenia na Ubera. Padawanka miała jeszcze jedną uwagę, że czas w Warszawie płynie szybciej i że Dalton może się w tym tempie po prostu pogubić. Ale Dalton się nie dał. Powiedział, że jego czas płynie tak samo jak u każdego innego obywatela. Z taką pewnością siebie, co to ma wrażenie, że już wie lepiej niż zegar. I może to padawanka powinna się martwić o własne finanse, nie o jego.
Ty w tym momencie chciałbyś zostać w Warszawie, prawda?
Tak, na stałe.
Warszawa jest dość trudna w utrzymaniu, też gdzieś tam życie jest dość szybkie i inne na pewno.
Moje życie płynie w tym samym czasie, tak dalej, tylko w innych formach.
Okej.
My sami przyspieszamy czas.
Mocna odpowiedź, tylko czy pokryta czymś więcej niż impulsywną pewnością? Zobaczymy. Po walce Dalton ruszył na hamburgera do knajpy, która miała go sponsorować. No i zeżarł tego hamburgera tak, jakby to nie był fast food, tylko święty graal smaków. Ofrędzolił go z taką gracją, że ogonek przy dupcie mu się zatrząsł.
Siemano! Tutaj wróciłem właśnie do Warszawy. Widzicie sami, hamburger pierwsza klasa z restauracji Halo Pizza. Na razie.
Radość była pełna, w końcu wygrał z Jówko, to i smak inny, wszystko inne. Jakby bułka była bardziej chrupiąca, a ser bardziej z serem. No ale już dość o Daltonie, bo dziś bohaterem dnia jest zupełnie ktoś inny. Ufoludek, ten sam, co wszedł do świata freak fightów, jakby się tam urodził. Ostatnio brał udział w nowym formacie Fame MMA, Eliminator. Format ten polega na tym, że sadzają delikwenta przy stole i z każdej strony dosiadają się do niego inne przypadki z internetu. I tam się gada, obraża, rzuca tekstami, sprawdza, kto ma jaja, kto tylko kanał na YouTube. Pierwszym rywalem Ufoludka był Pesel. Tak jest, Pesel. Ten sam, co kiedyś tam występował na streamach Boxdela. Taki bezbek, co dostał szansę i zmarnował ją, jak tylko się dało. Pesel już na samym wstępie próbował zdyskredytować Ufoludka. Chciał go tam trochę dojechać słownie, wyciągnąć jakieś śmieci z szafy, zrobić show. Problem w tym, że sam przy tym wypadł jak dzieciak, co próbuje udawać dorosłego. Wyszedł z niego nie pojedynek, a pokaz kasztanizmu.
Że ty kurwa ufoludzie, wyglądasz, jakbyś z jednego śmietniska zagubił swój statek kosmiczny. Nie wiadomo, z której planety żeś przyleciał, więc zapraszam do wypalania.
Do tego dorzucił walkę z cieniem, po której zapewne musiał z 2 dni odpoczywać pod kocykiem. Nawet Boxdel patrzył na niego jak ojciec na syna, który oblał klasówkę z własnego imienia. Niby nie mówił tego wprost, ale z oczu było widać, po co ja ci tu w ogóle, typie, wziąłem. Mówi się, że Pesel to taki mini Boxdel, tylko że bez federacji, bez bicepsa i bez historii. Czyli tak naprawdę to po prostu Pesel. Tyle. I to jeszcze nie ten z urzędu. A więc wracamy do punktu wyjścia. Zwykły kasztan. Ufoludek miał też swoją walkę z cieniem i trzeba przyznać, że wypadł lepiej. Zdecydowanie lepiej niż Pesel, co w sumie nie jest trudne. Ale jednak był kontakt z wyimaginowanym przeciwnikiem, był jakiś styl, coś tam się działo. Było co oglądać. Później pojawił się kolejny zawodnik, Denis Załęcki z Temu. Tak się przedstawił, no i nie trzeba było długo czekać, żeby zrozumieć dlaczego. Gość wyglądał, jakby specjalnie się ucharakteryzował na Załęckiego z jednego z dawnych eventów Cloutu. Tylko że tamten Denis był wtedy jeszcze w formie grubszej wersji. A ten nasz wygląda jak parodia wersji sprzed diety. Wyszło to o tyle autentycznie, że człowiek naprawdę zaczął się zastanawiać, czy nie ogląda jakiegoś sketchu, który przez przypadek wpadł do rzeczywistego uniwersum. Forma tego Denisa z Temu, no cóż, raczej w formie wspomnienia o formie. Obok Pesela tworzyli duet idealny. Dwóch gości, którzy próbują wyglądać groźnie, ale kończą jako definicja słowa kasztan. Nawet nie trzeba było wiele mówić, obrazek mówił sam za siebie. I wtedy Denis z Temu odpalił bombę. Powiedział Ufoludkowi prosto w oczy, że nie płaci alimentów. I to nie jakichś kolosalnych. Chodziło o 400 złotych. Nie 4 kafle, nie 4 dychy, 4 stówy. Denis z Temu powiedział to tonem kogoś, kto wie, że trafił w czuły punkt.
Posłuchaj mnie, koleżko, to, że ty nie płacisz tyle alimentów, to już jest k***a przesada. Masz 400 zł alimentów na miesiąc i uzbierałeś z tego człowieku 12 tysięcy. Ty wiesz, ile to trzeba nie płacić?
Jeśli to prawda? Słabo, serio słabo, szczególnie jak się siedzi przed kamerą i udaje twardziela. Jeśli nieprawda, no to Denis z Temu właśnie sam się wsadził na minę, bo jak rzucasz takimi tekstami bez pokrycia, to znaczy, że nie jesteś żadnym charakternym chłopakiem, tylko zwykłą pipką od dram. Na tym nie koniec. Denis z Temu jeszcze dorzucił, że Ufoludek zrobił dziecko jakiejś ogrzycy z brzegu i że nie tylko nie zarabia na nie, ale i nie ma zamiaru.
Zrobiłeś dziecko jakiejś ogrzycy i zniszczyłeś mu życie.
Chuj to interesuje komu.
Chuj cię to interesuje, ale pytać się mogę, nie?
No pytać się może zawsze.
No to zrobiłeś...
Tekst jak z forum z rozwodników z 2007 roku, ale padł publicznie i poleciał w sieć, czyli poleciał na całą Polskę. I dalej poszło już tylko bardziej gęsto. Temat ciągnął się dalej jak smród po gaciach, ale co trzeba przyznać, Ufoludek w przeciwieństwie do Daltona nie dał się wytrącić z równowagi ani na moment. Ten mu jedzie po bandzie, uderza po najniższych rejestrach, a Ufoludek co? Gówno. Patrzy w oczy spokojnie, jakby właśnie czekał na frytki w barze mlecznym i rzuca coś w stylu chuj to obchodzi.
Zniszczyłeś mu życie i nie płaciłeś na niego alimentów. Dostawałeś k***a telefony od widzów.
Chuj cię to interesuje moje życie po pierwsze, kurwa.
Ale tu jestem i możemy ze sobą walczyć, więc musi mnie k***a interesować twoje życie.
To, no to kurwa Lepiej, żebyś.
Zero emocji, zero nerwów, jakby te wszystkie teksty o alimentach, o telefonach w Lombardzie, o byciu życiowym planktonem odbijały się od niego jak groch od ściany. Sprzedałeś telefon w Lombardzie, a nawet dziecku na jedzenie nie dałeś. Napierdala Denis z Temu, jakby właśnie odkrył broń atomową w konflikcie na słowa ufoludek? A ufoludek? Nawet brew mu nie drgnęła. Można by pomyśleć, że ma to wszystko w poważeniu. I pewnie by człowiek się nie pomylił. On jest jak skała, ale taka z plastiku. Niby twarda, ale w środku pusto. W każdym razie
Bo jesteś zwykłym frajerem, jeżeli nie jesteś w stanie na twoje dziecko.
A co, kurwa, a co ty ojcem mojego syna jesteś, czy co, kurwa?
Nie jestem, nie jestem, ale na pewno byłbym lepszy niż ty, bo bym był w stanie zapłacić 400 zł i iść do normalnej roboty.
No to po się wpierdalasz. No.
nie przejął się, nie zareagował, nie odbił, tylko siedział i chłonął. Taka taktyka. Bierna odporność, szanowni państwo. No i przyszła pora na walkę z cieniem w wykonaniu Denisa z Temu. I tutaj niestety trzeba być brutalnie szczerym. To było coś pomiędzy rekonstrukcją bójki w przedszkolu a pokazem fitness dla emerytów. Nawet pesel, który wcześniej wyglądał, jakby walczył z przeciągiem, wypadł lepiej. Denis z Temu nie tylko nie przekonał, że potrafi się bić, on pokazał, że sam siebie by nie ogarnął w lustrze. Zero dynamiki, zero techniki, same podrygi. Jakby ktoś puścił mu techno, on próbował je dogonić, ale prawdziwe wejście smoka dopiero się zaczęło, bo do rozmowy przysiadł się nie kto inny jak Daro Lew. Tak, ten sam, który jest groźny nawet jak ziewa. Gość ma taki vibe, że jak wchodzi do pokoju, to mleko w lodówce kwaśnieje od razu, bez zbędnego przeciągania odpalił. Walka z tobą nie ma sensu, ufoludek. Jedno moje uderzenie i zapomina, że istnieje coś takiego jak Lombard.
Nie ma sensu się tu bić, kurwa, z nim jakby normalnie, bo to nie ma sensu, ale myślę, że jak jedną ręką by ci zajebał, to byś, kurwa, miał lepszą fazę niż ten, kurwa, Szymon Uznański. Wiesz, co to jest?
Mocne, bezczelne, trafne i co najgorsze, prawdopodobnie prawdziwe, bo Daro, mimo że przez wielu traktowane jako żart, ma jednak coś więcej niż tylko buzię do kamer. Chłop się umie bić, a jak się wkurwi, to nawet kasztana potrafi zamienić w pestkę, więc nie skreślałbym go tylko dlatego, że mówi, jakby miał delay w głowie. Dodał też, że ufoludek wygląda mu na typa, który całymi dniami nic nie robi. Taki typowe zawieszenie.exe. Od rana do wieczora zero pożytku.
Wydaje mi się, że ty od rana to nic nie robisz, tylko konia walisz, kurwa. I no tak, no tak jest, bananie, kurwa, także.
I znowu, ciężko się nie zgodzić, bo jeśli naprawdę, jak twierdzi Denis z Temu, nie potrafi ogarnąć 400 zł miesięcznie na alimenty, no to sorry. Ale to nawet nie jest bieda, to jest sabotaż życia. Ufoludek wygląda i mówi, jakby jego największym osiągnięciem w ostatnim miesiącu było niezgubienie kluczy od mieszkania. No i ostatni do rozmowy przyszedł niejaki Hot Chocolate. Postać nieco egzotyczna jak na freakowe standardy, ale w zestawieniu z Ufoludkiem wyglądał jak jego trener personalny. Serio, różnica klas była widoczna gołym okiem. I może nie było tam zbyt dużo słów, może nie padły wielkie deklaracje, ale wystarczyło jedno spojrzenie i jedno zdanie. Powaliłbym tu większość ludzi, bo większość nie umie się napierdalać.
Tutaj tak naprawdę mamy całą masę klaunów, którzy tylko hałasują, a nie potrafią się w ogóle napierdalać, tylko ja potrafię.
And look at him.
I miał rację, bo jeśli to, co pokazali Denis z Temu, pesel i ufoludek, to ma być freakowy standard, to ja się nie dziwię, że federacje robią castingi jak do paradokumentów. Tu nie chodzi o poziom sportowy, tylko o to, kto potrafi lepiej pajacować w mediach. Ufoludek natomiast po tej całej imprezie w wywiadach podkreślił, że czuje się zaszczycony, że taki prosty chłopak jak on dostał szansę w tej federacji.
Ja, ufoludek, taki czysty ufoludek lombardowy, po prostu <laughs> tutaj zagości w ogóle.
I faktycznie federacja zawsze była otwarta na prostych chłopaków, czy to Dalton, czy Ufoludek, czy jakiś inny lokalny szaman internetu. Dopóki pajacują, są mile widziani, ale jak tylko przestają robić show, jak próbują się bawić w poważnych ludzi, to wylot przez okno, bo tu chodzi o show, nie o charakter, a Ufoludek chyba tego nie rozumie, bo z jednej strony mówi, że chce zostać, chce się utrzymać na powierzchni, a z drugiej nie robi kompletnie nic w tym kierunku. Ani nie prowokuje, ani nie krzyczy, ani nawet nie rzuci tekstem, który by kogokolwiek poruszył. I za każdym razem jak pytałem go o Daltona, to ten nie chce o tym rozmawiać.
Co w ogóle myślisz o postaci Daltona?
Zostawmy temat Daltona tam dla ciebie. Ja się zajmuję głównie sobą.
No to po kiego tu przyszedłeś, typie? Przecież to wszystko jest jednym wielkim trailerem pod walkę z Daltonem. Wszystko do tego zmierza. Tu nie ma miejsca na nie chcę. Tu trzeba jechać po bandzie. Tu trzeba cisnąć matkę, ojca, brata, kota i jeszcze sąsiada, nawet jego kota i może nawet matkę tego kota. Bo inaczej nikt ci nie zapłaci. Federacja nie płaci za zmianę fryzury. Federacja płaci za dramę, za cyrk, za dym. A Ufoludek? Myśli chyba, że jak będzie milczał z godnością, to mu zrobią pomnik. No to niech się rozczaruje teraz, zanim będzie za późno. Bo z takim podejściem to on sobie może co najwyżej zasłużyć na powrót do Lombardu. I to bez telefonu. Bez niczego. Bez godności, szanowni państwo. A propos tych nieszczęsnych alimentów, o które Denis temu próbował Ufoludka przygwozić, jak był komornikiem z TikToka, Ufoludek w wywiadach zrzekł się, że wszystko płaci. Nie ma żadnych zaległości ogólnie, robi za wzorowego ojca, tyle że na dystans. Brzmi pięknie, ale jak to zwykle bywa w tym cyrku, nikt nie wie, co jest prawdą, a co tylko podgrzewanym kotletem dla większych zasięgów. Bo umówmy się, w świecie freak fightów nawet jak ktoś powie, że ma na imię Krzysztof, to i tak warto poprosić o dowód. Zapraszam do obejrzenia poprzedniego odcinka na temat Daltona. Klikajcie i kanał Ziomalom z Getta polecajcie. Elo.